Lena Mierzwiak, maszeruje wiosna. Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosna nosi dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumy i robi balony, a z nich każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat.